Siema na naszej najnowszej serii na kanale, czyli Zadłużone Gospodarstwo. Dzisiaj zajmiemy się akcją wykopki, bo fajna sprawa jest tak naprawdę, ostatnio na live to robiliśmy, dlatego fajnie to będzie wyglądało. Napiszcie hashtag wykopki i zostawcie subskrypcję, bo lecimy po 51 tysięcy widzów, jesteśmy blisko tego. Zostawcie łapkę w górę, to już chyba mówiłem, udostępnijcie ten film i wiecie co, wbijajcie na Instagrama, bo ta piękna mapka będzie wydana na 9000 osób na Instagramie. U mnie, jeżeli macie jakichś znajomych, co mają Instagrama, podeślijcie im link. Link macie oczywiście w opisie, a brakuje tylko 200, pewnie już jak to oglądacie mniej, czyli jakieś około 270 osób pewnie do wydania tej mapki, także naprawdę niewiele. My zaczniemy sobie całą naszą przygodę z dzisiejszym odcinkiem w Ursusie C328, a mianowicie polecimy sobie po taczkę, bo dzisiaj sobie zakupię taczkę. Na moje gospodarstwo taczka naprawdę bardzo tania sprawa, także sobie pozwoliłem na to, a po prostu nam się przyda. Jeżeli chodzi o wiaderko, taczkę plus kopaczkę, gdzieś na tygodniu będziecie mieli paczuszkę tego wszystkiego, żebyście po prostu mieli łatwy dobór i ja sobie też pozwiększałem troszeczkę wartości w tych właśnie zabawkach, żeby to inaczej całkiem wyglądało. Dobra, bierzemy sobie tą przyczepę. No dzisiaj, tak jak mówiłem, akcja kopania kartofli, czy uda nam się to zebrać? No na pewno dzisiaj to będę zbierał, ale czy to się uda wszystko zrobić w jednym odcinku, to już powiem wam, że tak jestem nastawiony do tego, że raczej tak średnio się uda wykopać nam to w dzisiejszym odcinku wszystko. A co mówić jeszcze zebrać, prawda? I tak sąsiad mi całego pola jeszcze nie ogarnął, bo mu się coś zepsuło w tym takim obcinaczu do tych łęcin, bo to się łęciny nazywa, dobrze mówię, chyba tak, w kartoflach. No w każdym razie liście kartofli, o tak to powiedzmy tak bardziej po polskiemu, jeżeli ktoś tam za bardzo nie kojarzy, o co chodzi. I wbijajcie też na kanał autora, bo autora już jest troszeczkę cięższa sprawa, bo tam brakuje z jakieś 550 subskrypcji do wydania tej mapki. Z tego co wiem, szykuje się już wersja V2 jeszcze większa, co mówić, jak V1 była taka piękna, to myślę, że V2 będzie jeszcze cudowniejsza. Chcielibyśmy tą mapę wam wydać oczywiście jak najbardziej na święta. A do świąt chyba zostało, jak to oglądacie, 14, to zostało 10 dni do Wigilii, czyli w 10 dni, jak się uda wam wbić subskrypcję na tamtym kanale, co mi się zdaje, że to nie będzie problemem, i te 200 parę obserwujących, to mapka trafia na eleganckości do was. Dobrze, że udało mi się przyjechać tutaj w porze takiej eleganckiej, bo tak naprawdę te wrota skupu i automatycznie sklepu, no to jest, powiem wam, że tak jakby powiedzieć bardziej stary PGR nawet, wyglądowo troszeczkę, są otwarte, bo w co niektórych momentach, na przykład wieczornych, czy tam jeszcze przed 8, te wrota są zamknięte i się nie da otworzyć, także jest to naprawdę takie śmieszne. Dobra, wysiadamy. O, taczuszka, jaka nowa. Pasująco do tego, mogłem nią przyjechać, ale nią się jedzie 18 na godzinę, a tak jak sobie myślałem, jak sobie załaduję na przyczepę, to ona sobie będzie tutaj tak gdzieś tam stabilnie, <laughs> ładnie stabilnie sobie stoi. Taczka ma pojemność 1000.
Miała, jak pobierałem, chyba 600. Zwiększyłem troszeczkę, nie, miała 120 taczka pojemność. To wiaderko miało większą pojemność niż taczka, to już pamiętam. Dobra, także takie bajery. No i zwiększyłem, żeby to było bardziej realne. Może tam wiadomo, te tona nie wchodzi w taczkę, ale w farmingu po prostu ułatwia to nam jak najbardziej życie i dlatego postanowiłem coś takiego zrobić. Z kartofle oczywiście pójdą na sprzedaż, nie będziemy się bawić w jakieś tam bardziej składowanie ich, bo i tak zwierząt nie mamy, także jest to moim zdaniem bezsensowne. A potrzebne nam są pieniądze. Pamiętajcie, że mamy 10 tysięcy na minusie, 10 tysięcy 10 złotych, bo 10 złotych taczka kosztowała. No bardziej jakby tak sprawdzać tutaj wartości realne, chyba będę chciał na tej serii robić. No to 10 tysięcy, no za stówkę taką taczkę da się kupić? Mi się zdaje, że za stówkę taką taczkę kupicie. To powiedzmy 10 100 złotych jesteśmy na minusie. Z takiej kartofli no, może koło tysiaka zarobimy z tego pola, no może nawet i więcej. Gram na poziomie średnim, jeżeli chodzi o trudność. I miejmy nadzieję, że to zapoczątkuje w takim czymś, że będzie to wszystko nam troszeczkę łatwiej przychodziło. Dobra, piesiek, żebym cię tutaj nie przejechał. Bierzemy sobie... W sumie C328 będziemy sobie kopać. Nie będziemy 30 dzisiaj odpalać, 30 będziemy sobie zbierać. Zajadę sobie na eleganckości. No ta 30 też ona wymaga remontu, tam parę rzeczy się już psuje, chrzani. Gdzieś to na pewno niedługo będziemy robić, ten remoncik taki generalny. Wow, jak to szybko mi pojechało do przodu, jak tylko kliknąłem tak W i od razu. Podczepione, podczepione. W C328 wygląda dosyć ładnie, jeżeli chodzi o podczepianie, bo do 60 pewnej podczepiałem. To powiem wam, że to wyglądało tak średnio tak naprawdę. Lecimy już na pole. No i też w tej serii tak standardowo te odcinki będą trwały tak około tych 20 minut. Film oglądacie w sobotę, także akurat w weekendzik, w niedzielę. Co będzie? Gospodarstwo po dziadku będzie w niedzielę najprawdopodobniej. No i później chyba rozwojowe znowu wleci, albo postępowy i od nędzy. Także przyszły tydzień już też gdzieś tam można powiedzieć, że mam lekko zaplanowany, jeżeli chodzi o odcinki, bo tych odcinków no, dużo się teraz dzieje. Dużo się teraz bardzo dzieje na tych odcinkach i trzeba to wszystko sobie poogarniać. Chcę już rozpoczynać budowę na obu seriach, na postępowym i na od nędzy, ale chyba troszeczkę to inaczej wyjdziemy na postępowym, chyba będzie wcześniej co innego i to tak jakby robić taki maraton postępowego cały tydzień, to naprawdę by to szybko nam poszło wtedy z tym rozwojem i już byśmy pewnie mieli żniwa ogarnięte w tydzień, ale no kurde, problem jest taki, że inne serie wtedy będą zaniedbane, prawda? Dlatego nie można jakoś tu robić wszystkiego na raz, trzeba to wszystko robić z głową też, co nie? Taka sadzareczka, miałem mówić, kopaczka konna, czy tam koparka, jak zwał, tak zwał. Ludzie to chyba nawet czarownica nazywali, bo widziałem komentarze, oczywiście czytałem, serduszka przypinałem. Także czytałem. Tu jest nasze pole z kartoflami, jest to jedyne pole z kartoflami, jest troszeczkę duże, także no jak widzicie sąsiadowi tam z dwa przejazdy tak naprawdę zabrakło, żeby to zrobić. I z tego co ja się orientuję, jeżeli pojedziemy sobie idealnie środkiem środkowego rzędu, to uda nam się zrobić tak, że to będzie kopało 3 rzędy. Przynajmniej tak mi się dzisiaj robiło na live'ie. Dobra, V. No w ogóle to z opuszczoną jechaliśmy świetnie. Ctrl I.
Działa, działa. I teraz pytanie, czy robi mi 3 na raz? Robi mi mordy 3 na raz rzędy, a z racji tego, że mamy już szóstą minutę odcinka, to takie coś jest dobre, bo tak naprawdę tutaj jeden przejazd moim zdaniem będzie trwał nawet leciutko ponad minutę, ze względu na to, że tu jedziemy z prędkością no, bardzo małą, jak widzicie. Tutaj pokazuje 16, ale tak czy siak, ale to są obroty. No nie wiem, z jaką prędkością tutaj jedziemy, ale na pewno bardzo wolno. No i też im mniej, w sumie i tak wiaderkiem ja to będę zbierał, bo nie mam żadnej ładowacza ani nic. Także wszystko Bida Edition będzie na tej serii, ale to też fajnie, bo no ja taki klimacik lubię gdzieś tam, takich małych maszynek. Też gospodarstwo po dziadku się od tego zaczynało. Pierwszy odcinek z tej serii zrobił fajne wyświetlenia, za co bardzo dziękuję. No i tutaj też gdzieś fajnie będzie się mi to nagrywać, bo akurat no nie mogłem się doczekać nagrywania tej serii, ale też i nie będzie wiadomo jej codziennie. Nie wiem, czy poprzedni odcinek z serii chyba był w... Czy on był w poniedziałek, poprzedni odcinek serii, czy w piątek? Mam wrażenie, że chyba w tym tygodniu jeszcze był poprzedni odcinek tej serii. Chociaż czy może modpack jakiś był? Nie wiem, nieważne w każdym bądź razie. Mam wrażenie, że w poniedziałek po prostu był ostatni odcinek z tej seryjki. W sumie jak będziemy tak po 3 rzędy robić na raz, to nam szybko nawet to wyjdzie, czajcie? Ale dobrze, że jest coś takiego zrobione, bo tak w prawdziwym życiu to wiadomo, jeden rządek tylko robi. Tutaj robi 3, no ale tutaj jakbyśmy mieli robić jeden rządek, to naprawdę byśmy musieli taką maszyną grać, grać i jeszcze raz grać na tym save'ie, żeby cokolwiek tutaj osiągnąć. Też zostało już, powiem wam, 5 odcinków z... Wczoraj był, tak? Wczoraj był 95. odcinek z rozwojowego. I zostało już tylko 4 odcinki takie normalne, ale chociaż one i tak normalne nie będą, to wam mogę już zapowiedzieć. I piąty taki, gdzie będzie to wszystko wydane i zacznie się też granie z widzami na live'ach. Ogólnie live'ik w niedzielę o 19, także też wbijajcie do mnie na kanał, żeby gdzieś na tym live'iku być. Bo lecimy cały czas, wiecie, subskrybujemy kanał i w ogóle. Naprawdę tam ostatnio na live'ie było tam z 350 osób, fajnie, naprawdę. Bo też dużo się działo tak naprawdę na streamku i teraz też będzie się dużo działo, bo tam cały czas jakieś nowe mody testujemy, cały czas sobie gramy, takie luźne granie, także naprawdę polecam gdzieś te live'y. I też dużo czasu spędzamy tak naprawdę na tej mapie, testujemy, a jak już dostanę wersję jeszcze V2, to będzie naprawdę, naprawdę sztos. Z tego co wiem, to V2 ma wyjść tak, że bez żadnych progów, czyli nie będzie na przykład, gdzie będzie wydana, nie wiem, na ileś tam osób na Instagramie, ileś tam subskrypcji u autora, tylko ma wyjść tak po prostu od buta. Nie wiem, kiedy wyjdzie V1, to pewnie wyjście V1 będzie uzależnione od tego, kiedy wyjdzie, znaczy wyjście V2 będzie uzależnione, kiedy wyjdzie V1, no nie? Czyli czym szybciej wyjdzie V1, tym szybciej wyjdzie V2, bo tam prace jeszcze trwają, także wiecie, na razie nie ma co jak się aż bardzo śpieszyć. To ciekawe, czy w tą stronę też mi 3 rzędy robi, bo z tego co widzę, tutaj mi pozostawało coś takiego i tutaj chyba to kartofle raczej nie są, z tego co mi się wydaje. No, chyba to kartofle nie są.
Ale teksturka jest taka jak do tego, jak sadzony kartofel, no nie? W ogóle jeżeli chodzi o rzędy, no to też te rzędy troszeczkę inaczej wyglądają niż to powinno wyglądać tak w prawdziwym życiu, bo jedziemy tak w przeciwnym kierunku niż powinniśmy jechać. Powinniśmy jeździć o taką w tą stronę, ale to jest akurat, nie wiem, coś z mapą związane, że tak po prostu autor narysował to do sadzenia. No mógł w drugą stronę narysować, by było to bardziej realne. No ale jak ktoś sobie będzie już sadził następnym razem kartofle, to sobie zasadzi tak, jak mu będzie tylko i wyłącznie pasowało. Tam już nasz rzepak stoi. Dwa pola z rzepakiem to będzie odcinek, czyli będzie, czekajcie, będzie ten odcinek. W następnym odcinku będziemy zbierać te kartofle. W kolejnym odcinku będziemy zaczynać już żniwa. Najprawdopodobniej no jeden odcinek z rzepaku będzie, bo raczej dwa pola na odcinku uda się wykosić. Kolejny odcinek będzie z reszty zbóż i tak naprawdę ze żniw to będzie tyle. Będziemy coś może wypożyczać, jakąś prasę od sąsiada i będziemy prasować, żeby belki też sprzedawać, no bo wiadomo, że te belki nam tak się nie przydadzą się, taka jest prawda, no nie? Dobra, tu już tam na końcówce, z tego co widzę, coś nie załapało, jeżeli chodzi o trzeci rządeczek. Dobra, akurat sobie nawrócimy. Też jest fajna sprawa, że tutaj ruchu ulicznego nie ma. No można sobie ruch uliczny, wiadomo, zawsze wyłączyć, ale wątpię, że tutaj by było miejsce na te samochody, bo albo by musiały jechać bardziej poboczem, albo trzeba było całkowicie gdzieś tam drogę polną, drogę taką asfaltową, jak jest tutaj, robić troszeczkę szerszą i to nawet bardzo szerszą, żeby tutaj w ogóle jeszcze można było się wyminąć z tymi samochodami. Nie wiem, czy wy już macie tą kopaczkę. Ona gdzieś tam jest wydana tylko na jakimś kanale YouTube'owym, z tego co kojarzę. Dlatego na żadnych forach jej nie znajdziecie, chyba do 17 tylko na jakichś forach jest, a do 19 z tego co wiem tylko i wyłącznie na jakimś kanale na YouTubie, tak przynajmniej widzowie pisali, także gdzieś u mnie ta paczka będzie tego wszystkiego, bo też i o wiaderko piszecie i pisaliście bardzo dużo o taczkę, którą dzisiaj zresztą kupiłem. Także to wszystko będę się starał wam dać nie w jednym linku, bo linki będą oryginalne akurat do tego. I jeszcze tą 30 taką wam dam, która też gdzieś tam była wydana, ale była wydana tylko przez parę dni na pewnej stronie i później ją usunęli. Też tak słyszałem, pewności nie mam. Jest to oczywiście od tego Borsuka, który z tego co też słyszałem, to w ogóle kanał zamknął, także też jak widzicie, przez to, że ktoś mu ukradł mod, chłopina kanał zamknął i zrezygnował z nagrywania. Nieźle, nieźle się dzieje w tym internecie, naprawdę, że mody dla ludzi odgrywają taką ważność, taka wartość jest moda, no bo gdzieś tam ludzie to nie wiem, czy to tyle pracy jest, trzeba włożyć w coś takiego, żeby taki mod powstał, że to jest dla nich takie ważne. Ale powiem wam tak, jeżeli wy jesteście na przykład młodsi, bo też i młodsi oczywiście to oglądają, to nie przywiązujcie jakiejś wielkiej wagi do modu, jeżeli czegoś nie macie, to po prostu tego nie miejcie i nie miejcie tego jako priorytet, żeby to po prostu dostać coś, co jest, nie wiem, niewydane czy coś w tym stylu.
O, troszeczkę inaczej jest z mapami, bo no na mapie jakiejś fajnej, niewydanej to sobie dłużej pograsz i masz bardzo dużo możliwości, jeżeli ci się ten klimat podoba. No ale z jakąś maszyną, no to nie jest tak, jak sobie grasz tylko, to tak już bez różnicy, prawda? Gorzej, jeżeli na przykład nagrywasz na YouTubie i nie masz jakiejś maszynki takiej jak na przykład tego nie było, no to tu jest naprawdę fajna sprawa. Ale jakbym miał grać tylko i wyłącznie tak dla siebie, bez pokazywania tego ludziom, to najprawdopodobniej bym się nie bawił w no, pobieranie nawet tego, bo raczej by wolał to wszystko na szybkość robić, jakby mi zależało tylko i wyłącznie na jakimś tam rozwoju. A jeżeli prowadzicie jakieś serie na YouTubie, to wiadomo, że fajnie jest poczuć taki stary klimat, jak to było jeszcze w LS-ie, na przykład 13. No w 15 to już tak troszeczkę mniej, ale LS 11 i 13 to są naprawdę fajne wspomnienia. Może co niektórzy z Was nawet w to nie grali, ale wspomnienia są no mega, mega są wspomnienia, dlatego ta seria z LS-a 13, powiem Wam, że była, była i tak nagle się skończyła i ten powrót zaliczymy. To już Wam mogę zapowiedzieć, że powrót zaliczymy. Sprawdzałem, na jakim etapie tam jesteśmy. Na live musimy troszeczkę rzeczy oczywiście porobić, żeby tam ponadrabiać ten temat. I seria Stare Czasy wraca na kanał. Tylko kiedy? Najprawdopodobniej koniec tego, znaczy tego następnego tygodnia wróci tam ta seria na kanał. Czy będzie robiona regularnie? Nie wiem, zależy wszystko od Was, bo jeżeli będzie tam, wiecie, no przynajmniej to nie wiem, 5000 wyświetleń, 4000 wyświetleń pod odcinkiem, to spoko, ona będzie nagrywana. Ale jeżeli nie będzie takich wyświetleń, to raczej nie będzie ta seria robiona, bo wolę, żeby były aktywności pod seriami, te serie, które Wam się podobają, wolę nagrywać, niż te serie, które na przykład mniej się oglądają, bo to tak, to jest takie gorsze, masz wrażenie, że ci się odechciewa to robić, jeżeli na przykład większości ludziom się to nie podoba, prawda? Także fajnie było, jakbyście obejrzeli ten film, no nie? To też jeszcze nie wiem, czy mi się tak przyjemnie będzie grało tak naprawdę na tej serii, bo to też wszystko się skończyło, dlatego że tam mi się odechciało tak naprawdę w to grać i to już tak przed wakacjami chyba, prawda? Czyli już minęło no, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. No, 5,5 miesiąca, prawie rok. Praktycznie rok minął, od kiedy ta seria znikła z kanału. I dobra, jak mi to w ogóle wyszło? Bo tutaj z tego co widzę, znowu zostało coś takiego. Tylko że to jest akurat spoko, ale... Nie, no jest gites, naprawdę jest git, tylko tutaj tylko raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa nam na pewno wyjdą. Tutaj będzie leciutka poprawka, bo troszeczkę tych kartoflaków zostało. Fajnie, bo jakby była motyka i byśmy jeszcze motyką to mogli robić. <laughs> To wtedy już naprawdę było. No i tak też gadaliśmy dzisiaj na live odnośnie szufli i takiej zmiotki, no nie, żeby można było na przykład coś tam, jakieś zboże sobie zmiatać albo coś w tym stylu. To też, no moim zdaniem, jeżeli ludzie robią już takie skrypty, które na przykład pozwalają no, działać w takiej kopaczce, czy takie wiaderko, czy nawet taka taczka, No to mam wrażenie, że do końca tego roku jeszcze zobaczymy parę modów, które można używać rękami, chociaż ja już widziałem co niektóre modyfikacje, które nie są wydane, ale ludzie je po prostu robią, takie jak kosa na przykład. Dobra, czekajcie, włączę sobie trójeczkę, będzie jechał prosto, będzie jechał prosto, mam nadzieję. Taka kosa, wiecie, że ręczna, że można sobie tam kosić za stodołą, czy co jeszcze, kosa spalinowa, bizon Z020 Zagon, też widziałem coś takiego. Do farminga teraz jeszcze jakby wóz konny powstał, jakby ktoś zrobił, a z tego co wiem już ktoś robi i czy będzie wydany, to jeszcze nie wiem, ale wiem, że ktoś robi, także naprawdę Farming 19 się rozwija pod tym względem, a do Farminga 21 zostało jeszcze praktycznie rok. Także jak wiecie, no jeszcze sporo czasu będziemy się cieszyć tymi modami, póki 21 nie będzie, bo to no, trzeba czekać do listopada 2020 mniej więcej, żeby ta gra wyszła. I też już pewnie gdzieś za 2-3 miesiące będą jakieś pierwsze zapowiedzi tego farminga, bo gdzieś tak zazwyczaj coś takiego mieliśmy. Jeszcze ktoś mi pisał, że będzie DLC żniwa do farminga 19, ale obstawiam, że takie DLC wyjdzie gdzieś blisko żniw, czyli pewnie gdzieś te okolice czerwca, lipca, jak będzie wychodziło to DLC. Jeszcze chyba oficjalnych gdzieś tam zapowiedzi tego nie było, jak to ma wyglądać, ale ktoś już pisał, że ma być marka chyba Krone, czy coś takiego. Także naprawdę gdzieś ten farming idzie do przodu. Dobra, ja się na live'ach męczyłem, żeby to robić po jednym przejeździe praktycznie, wiecie. A tutaj robimy sobie cyk po 3. Zawrócimy tutaj, jest tutaj jakiś przejeździk? Jest, jak najbardziej. Spróbujmy sobie teraz wjechać, bo tutaj nam wyjdzie, jak nam to teraz wyjdzie? Tu nam zrobi się tak i zostanie nam jeszcze jeden przejazd, ten wykopany. Czekajcie. Jeden przejazd wykopany nam zostanie i tu byśmy później jechali tak, to nam zrobi to. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak czy siak nam jeden zostanie, jak będziemy to wszystko kopać, jak to już sąsiad skończy, ale nie wiem, kiedy on naprawi tą maszynę, no nie? Ale to i tak fajnie, że to zrobił, bo i tak wiadomo, że w jeden dzień bym pewnie tej pracy polowej sobie nie ogarnął w całości, bo tu jak widzicie już mamy 7, no praktycznie 18 minutę odcinka, a mamy jeszcze jeden przejazd w tamtą stronę i chyba będę wracał sobie na gospodarstwo, to sobie zostawimy po prostu, jak on już to gdzieś tam sobie dorobi wszystko. No i przygotujemy się jeszcze chyba pod następny odcinek dzisiaj, żeby tam już pojechać sobie, wiadomo, z przyczepą powoli. Jeszcze tam jedną poprawkę zrobić. Tutaj zobaczę, czy mi to dobrze w ogóle idzie, bo mnie martwiło to, czy z tego kartofle by jeszcze nie leciały dodatkowe, wiecie? Niby tutaj nie widać takich rzędów, żeby ten kartofel gdzieś tam wystawał, bo po prostu widać takiej troszeczkę inną teksturę ziemi, ale coś tam jest widoczne mimo wszystko.
A tam już chyba 30 będziemy sobie robić, także taczkę będę musiał rozładować. Wziąć sobie wiaderko. I tutaj z wiadrem przyjadę i w kolejnym odcinku będziemy się bawić. Tym wiaderkiem też zwiększyłem sobie oczywiście pojemność wiaderka, żeby to wszystko szybciej mi szło, bo no z tym takim wiaderkiem, co było tam po 200, co miało pojemności, no powiem wam, żeśmy się raczej długo bawili w to wszystko, a tak to raczej nam powinno to elegancko i prestiżowo wyjść, no nie? W ogóle na bardzo takich niskich obrotach idzie. Widzicie? Teraz są obroty 4, ale to dlatego, że jedzie z góry. No może nie 4, może tam z 5 są, bo wiadomo, to jest tak troszeczkę ta strzałka ponad, a jak wyjedziemy już na płasko, to najprawdopodobniej te obroty znowu wzrosną. Z góry to tak jakbyśmy na luzie to kopali, takie mam wrażenie teraz, no nie? Czy my jedziemy prosto? No, tak trochę bardziej pod tą stronę zjechaliśmy już, lekko, ale git jest chyba. Chyba jest git, dobra, cofnijmy sobie, żeby zrobić jeszcze ten środeczek. Oho. Z tym to też trzeba się tak męczyć, żeby to cofnąć ładnie, naprawdę. Tutaj mamy akurat ten kawałeczek jeszcze i nie wiem, jak to się ustawić, najlepiej, żeby mi to na środek leciało, no nie? Jak tak pojadę, czy mi to złapie? Złapie. I cyk. I możemy sobie jechać na gospodarstwo. W ogóle mogę wam na gospodarstwo tędy pojechać, bo nie wiem, czy tak szczerze mówiąc, czy tędy nie będzie bliżej, bo tu się tylko dojeżdża troszeczkę do tej strony. Już jesteśmy praktycznie na gospie, ale ja sobie, wiecie co? Zapiszę sobie gierkę, bo później tak czy siak muszę robić miniaturkę, wiecie? Także i tak bym musiał później wracać na to pole, a miniaturki na odcinku nie zrobię, bo później się kamerka wyłącza i nie wiem czego, bo niby nie jest w ustawieniach, że na F12, ale czasami się wyłączy kamerka, a czasami się nie wyłącza kamerka, także też powiem wam tak szczerze, że wolę po prostu nie ryzykować, żeby ta kamerka była do końca sobie tego odcinka. Z tego co widzę, już i tak ponad 20 minut odcinka, jest 23, no prawie jest 24, czyli gdzieś tak do pierwszej w nocy mi się wyrenderuje film i będzie elegancko, będę mógł go wam wrzucić na sobotę. No wiadomo, jak wygląda piątek, że lepiej sobie nie zostawiać nagrywania na piątek, tylko lepiej nagrać czwartek w nocy, żeby później gdzieś ten film na pewno był, bo raczej się staram regularnie te filmy wrzucać codziennie i te live'y też regularnie robić, tylko w środę chyba nie było live'a, bo już mi głosu trochę zabrakło, żeby to wszystko ogarniać. No bo naprawdę jak się nagrywa tak cały czas i jeszcze się live'y robi tam po 2,5 godziny praktycznie, no to gdzieś to gardło jest troszeczkę zajechane. Dobra, wszystko wszyściutko, wszyściutko, mordeczko ogarnięte. I w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Pamiętajcie, by wbić na Instagrama i na razie.